Przychodzi teraz wyczekiwany dla wszystkich moment, czyli nominacje. Pierwszą osobą, którą nominuję, jest saper Artur Trącik z kanału Underground Passion. Wiem, że on jest bardzo aktywnym i zalatanym poszukiwaczem. Mało ma czasu, ale na pewno znajdzie chwilę, żeby pójść do lasu i zebrać tą reklamówkę śmieci. Drugą osobą, którą nominuję, jest Wiking z lasu, zwany również wcześniej Wiking Drażek. Obecnie przyrodnik, bushcraftowiec, survivalowiec, kiedyś poszukiwacz. Człowiek, który praktycznie mieszka w lesie. Na pewno znajdzie chwilę, żeby znaleźć worek śmieci.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak słyszeliście, jak widzieliście, zostałem nominowany do zadania Forest Challenge. Jednak aura dzisiejszego dnia nie jest przychylna. Leje i wieje, ale oczywiście to mnie nie powstrzymuje przed niczym. Taka pogoda to tylko buduje, można <laughs> powiedzieć. Nie jest zła, nie jest tragiczna, jest dosyć fajnie. No ale dobra, co do challenge'u, na czym to polega, tak w skrócie wam powiem. Zostaje nominowana jakaś osoba, idzie do lasu, sprząta las i nominuje kolejne trzy osoby. I te kolejne trzy osoby idą, sprzątają las i każda z nich nominuje kolejne trzy osoby. I tak dalej, tak dalej. Ciężko u mnie z matmą, <laughs> więc trochę tego jest, trochę tych ludzi wzięło już udział w tym challenge'u. Bardzo dużo osób, można powiedzieć. Nie śledzę, nie obserwuję, nie jestem na bieżąco po prostu nie subskrybuję, nie oglądam wszystkich kanałów, tych, którzy brali udział w tym. Więc nie wiem, ile osób brało już w tym udział i ile osób zostało do tego wyznaczonych. Ja oczywiście dziękuję Tomkowi, koledze z kanału Tomek TV. Zapraszam także na jego kanał, jeśli ktoś lubi poszukiwania w wodzie, na plaży. No ale nie tylko u niego, tak samo jak i na przykład Brodatego Zbira. Na przykład, bo jest takich kanałów naprawdę dużo i naprawdę bardzo dużo jest naprawdę bardzo konkretnych kanałów, bardzo takich, powiedzmy, profesjonalnych, które bardzo fajnie warto jest poglądać. No chyba że ktoś lubi, jak nad Tamizą się ryje, to oczywiście Golden Maniek <laughs> i jego czerwona czapka, którą mi ukradł dzisiaj. W lutym muszę chodzić w czapce z daszkiem, no niestety. A tak na poważnie, ustaliłem sobie cel, ustaliłem sobie cel taki, że no po lesie to bym musiał chodzić godzinami, żeby naprawdę nazbierać chociaż ze dwa worki śmieci.
A niektóre miejsca, jak już widzieliście na poprzednich filmach, są takie, że do lasu musiałbym przyjechać z przyczepką od ciągnika. Bo no nie dałbym rady i tak tego wszystkiego zapakować tam powiedzmy w dwa worki. Dlaczego uparłem się na dwa worki? Ponieważ chodzę pieszo. Chodzę pieszo, nie jestem w stanie unieść więcej i targać gdzieś tam ze sobą do domu tych worków. Ci, co są autem, mają pakować po sam dach. <laughs> Także ja podjąłem się, przyjąłem te wyzwanie i co? No i biorę się za sprzątanie. Co będę sprzątał, już wam pokazuję. A będę sprzątał drogę. A dokładnie pobocza dróg. Jest to zaraz na wylocie ode mnie z miasta droga, którą już wiecie, już tutaj nieraz bywałem. No i mam zamiar ruszyć w tamtą. O, w tamtą stronę najpierw. Zrobić kilometr drogi w jedną stronę poboczem, wracając sprzątać drugie pobocze, czyli drugi kilometr. Dotrę tutaj na miejsce z powrotem. Napiję się kawy, przetestuję nóż kolegi i pójdę z powrotem w tamtą stronę. Też pójdę z kilometr, jednym poboczem, wracając drugim poboczem, czyli 4 km rowów, a jest tutaj najbardziej zanieczyszczone miejsce, jeśli chodzi o pobocza, ponieważ jest to wyjazd już z miasta. No i wszyscy wtedy odważni kierowcy, o tacy na przykład, <laughs> wyjeżdżają z miasta i otwierają szybkę i wywalają wszystko, co im jest zbędne w aucie właśnie na pobocze. Także postaram się posprzątać. Jestem dzisiaj przygotowany, mam ze sobą, jeśli praca przy drodze, no to wiadomo, że bezpieczeństwo. Jeśli bezpieczeństwo, to kamizelka odblaskowa, rękawiczki, mój super kijek, na którym zamontowałem kamerę. Będzie lepiej widać, co tam zbieram. A poza tym pada, więc tylko GoPro wchodzi w grę. No i co dalej? No i nic, zobaczymy, jak to będzie. Także ja wyruszam i tyle. Nara.
Ciężko jest mi się wypowiedzieć, dlaczego mój kolega Jacek wybrał taki oto nóż, co nim kierowało i przede wszystkim w jakim celu go kupił, co nie? Jeżeli chodzi o siekanie, rąbanie, batonowanie, ścinanie, ucinanie, czyli taki hardcore bushcraft, można <laughs> powiedzieć, hardcore, nie wiem, survival, to nóż tej wielkości, tej grubości i tej masy, no na pewno jest odpowiedni do takich rzeczy. W sumie można powiedzieć, że każdy nóż jest odpowiedni do wszystkiego. Nie ma takiego noża, który na przykład nie pobatonujemy, no jest, no nie wiem, mora. <laughs> Nie, dobra, morą też się da batonować, no da się. Da się, ktoś to kiedyś udowodnił, no da się. Ale no mniejsze klocki oczywiście, no tym to możemy, no takie. Ale każdym nożem możemy pokroić, każdym posmarować kanapkę, każdym przeciąć sznurek, każdym nawet pobatonować. Każdym jesteśmy zrobić w stanie wszystko to, co, od czego wymagane, co jest wymagane od noża. Nóż jest dosyć fajnie zrobiony. Wykonanie jego, kształt jego, waga i taka wyważenie takie, że on tak fajnie sobie leci do przodu, tak by tak delikatnie by opuścił, to by mógł palca odciąć. Więc jego wyważenie, to wszystko sprawia to, że nóż jest dobry. Na pewno. Jednak rękojeść co do rękojeści to jest różnie, bo dla mnie na przykład ta rękojeść jest za duża. Ja mam za małe ręce, to jest dla osoby, która ma większe dłonie. Tutaj, jak widać, jest luz. Gdy złapię, a na środku jest wybrzuszenie tej rękojeści, więc nie wiem, w którą stronę dokładnie złapać. Gdyby było proste, nie miałbym z tym na pewno żadnego problemu. Jednak myślę, że no jakby była mniejsza, to by, tylko że mówię, to nie jest nóż dla mnie, więc nie wiem, jak ona by się sprawowała. Gdyby była mniejsza ta rękojeść. Dla mnie jest za duża. Podczas uderzenia ręka przesuwa mi się do tyłu i tu już mam zranionego palca, obtarłem skórę, bo jest to taki, no można by było to zaokrąglić, taki ząbek, Gdyby się go zaokrągliło, to by było lepiej, bo on jest w tym momencie taki ostry podczas pracy uderzania, to uderza mi w rękę. Poza tym bardzo się ślizga. Jeśli chodzi o gołą dłoń, to bardzo mi się ślizga. Ja wiem, że mam delikatne dłonie i się ślizgają. <laughs> A gówno prawda. <laughs> Nie. Ślizga mi się w dłoni, w rękawiczkach z pewnością on będzie się zachowywał bardziej pewniej w ręce, w dłoni, a no to mówię, ta rękojeść. Dla mnie rękojeść jest nieodpowiednia, jest za duża, niewygodna i ślizga. Ale powiedzmy, że nóż jako nóż jest dobry. Kawka się gotuje, także będziemy pić kawę. A jeżeli chodzi o nóż, i tak sobie nim ponawalałem troszkę, to oczywiście nie będę świnią i koledze naprawię te ostrze, co mu zepsułem. Żyleta. No nic, o nożu tyle. Fajny, bo ciężki, duży. Lubię duże noże, ale ten nie dla mnie. <laughs> Ten nie jest dla mnie nieodpowiedni. No nic, ja wypijam kawę i lecę w drugą stronę drogi wysprzątać. Worek, jak już widzieliście, mam. A co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to z pewnością to, że jeżeli chcielibyście zobaczyć te Forest Challenge, jak wykonywali inni, no bo każdy robił to gdzie indziej, inną metodą, innym sposobem, po swojemu przeważnie, wtedy jest najlepiej. To oczywiście wpiszecie na YouTubie Forest Challenge, bo nie jestem w stanie wymienić wszystkich, którzy brali w tym udział, nawet nie wiem, kto to był, ale gdy wpiszecie na YouTubie Forest Challenge, to z pewnością wszystkie filmy wszystkich tych, co brali udział, wyskoczą wam na YouTubie. No nic, piję i spadam.
Ja swoje zrobiłem. Nazbierałem dwa worki, przeszedłem 4,5 kilometra. No i co? I teraz wielka chwila. Wszyscy czekają, owacje na stojąco dla Wikinga, posprzątał. <laughs> Nie, wszyscy czekają na <clears throat> oczywiście wytypowanie kolejnych osób do challenge'u, które wyznaczę. Jednak no nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś po swojemu. Inaczej niż wszyscy, a więc robię inaczej niż wszyscy i w sumie nie wyznaczam żadnych osób. Z dwóch jasnych powodów. Pierwszy powód jest taki, że nie oglądam, nie śledzę na bieżąco tych wszystkich challenge'ów, które wszyscy wykonują i nie jestem w stanie stwierdzić, kto go wykonał, a kto nie, więc nie wiem, kogo wybrać, bo mogę znowu wybrać kogoś, kto już to robił. Także z tym jest problem, ale po drugie, chciałbym, aby każdy z Was miał jakieś tam prawo wyboru i na chama zmuszać kogoś, jeżeli ktoś nie chce do tego, aby tam szedł i sprzątał i tam pokazywał to i nagrywał. Myślę, że każdy z nas powinien za każdym razem, gdy wychodzi w las, jeśli idziemy sobie pieszo na spacer, na kawę do lasu, powiedzmy w niedzielę, czy tam w sobotę, na spacerek, to mały worek ze sobą na powrocie, posprzątać to, co będziemy widzieć i co nam się do worka zmieści, tak abyśmy mogli to w ręce nieść. Ci, co są autem, dwa worki i to większe. Na co? No. Także w sumie powiem Wam szczerze, że do kolejnego wyzwania wyznaczam wszystkich moich widzów. Jeżeli ktoś będzie chciał i bardzo chciałby, abym go wyznaczył, to jesteś wyznaczony, bierz worek i idź do lasu. Chcesz to nagrać, pokazać na filmie? Jak najbardziej. Pokaż, nagraj, twoja sprawa. Jeśli nie chcesz, miej przyjemność sam dla siebie, że zrobiłeś coś dobrego. Tyle. Myślę, że na dzisiaj tyle. Widzimy się oczywiście w sobotę. Jadę do przyjaciela Jacka na poszukiwania poroży. Jest to 100 km ode mnie. Nad rzeką bardzo znaną w Polsce. To chyba Odra, co nie? No. <laughs> Tak, nad Odrą. I fajne miejsca, ładne. Troszkę takie tam bardziej historyczne miejsca, ale lasy, łąki, lasy i lasy. Także będzie gdzie chodzić. Poprowadza mnie po swoich terenach, pokaże mi, jak to wygląda, a może coś nie, może coś się to trafi, może coś się znajdzie. Także ja Was pozdrawiam dzisiaj wszystkich serdecznie. Widzimy się w sobotę gdzieś wieczorkiem. Trzymajcie się, na razie, cześć.